Witam w kolejnym odcinku Przeżyj w głuszy. Człowiek poruszający się po takim dzikim terenie, jaki mamy tutaj, który mnie otacza, i przy tej temperaturze, która dzisiaj jest, a jest już trzydzieści sześć stopni, potrzebuje bardzo dużo wody. Takie minimum to jest cztery pięć litrów na dobę. A więc dzisiejszy odcinek będzie bardziej teoretyczny, a poruszymy kwestię, która może się nam przydać na biwaku, bushcrafcie, a nawet w kryzysowej sytuacji, gdzie będziemy musieli przemierzać setki kilometrów zdani tylko na swoje zapasy. I zdarzy się tak, że tych zapasów nam zabraknie i będziemy musieli pozyskiwać wodę z otoczenia, ażeby przeżyć. W dzisiejszym odcinku poruszymy kwestię pozyskiwania i uzdatniania wody do picia. Zapraszamy! Najprostszym, ale bardzo praktycznym sposobem jest pozyskanie tej wody gdzieś w terenie i uzdatnienie jej poprzez takie wszechobecne filtry. Można je zakupić bez problemu w każdym prawie sklepie militarnym. Zasada działania tych filtrów jest bardzo prosta. Ja sobie tutaj pozwolę pokazać. No, za, po drodze, idąc tutaj, znalazłem jakieś tam bagno i z tego bagna pozyskałem taką oto wodę, która widać, że jest taki, ma kolor zielonkawy, w środku też pływa dużo takich odpadów. No ona teraz bezpośrednio z tej butelki nie jest zbyt zadatna do picia, ale właśnie pokażę działanie tego filtra. Jest to bardzo fajna i ciekawa rzecz, gdyż te filtry są kompatybilne z prawie każdą buteleczką. Można je tutaj tak sobie zakręcić. Odbezpieczamy. I zasada jest prosta. Przelatuje nam teraz już bardzo czysta, krystalicznie woda do picia. Ona jest oczyszczona z wszystkich bakterii, złych zapachów, tego mętnego koloru. Ja sobie skosztuję. Naprawdę teraz czuć ją, jakby to była jakaś woda mineralna z butelki. Takie filtry to jest bardzo dobra rzecz. Według producenta starczy nam na trzysta sześćdziesiąt tysięcy litrów. Oczywiście przy odpowiednim dbaniu o ten filtr, przy czyszczeniu go, a trzysta sześćdziesiąt tysięcy litrów to jest bardzo dużo. Nawet cała rodzina, która by z tego korzystała gdzieś w jakiejś kryzysowej sytuacji, przez całe życie nie jest w stanie wykorzystać tego filtra.
Muszę sobie popić, gdyż naprawdę temperatura daje się tutaj we znaki. No dobra, ale co zrobić dalej, gdy na przykład nie posiadamy takiego filtra? No? Ciekawa sprawa. No więc ja mam proste rozwiązanie, mieć takie dwa filtry, ale tak na poważnie, na poważnie to sprawę biorąc, najlepiej poszukać jakiegoś akwenu wodnego, najlepiej właśnie strumienia płynącej wody, ze względu na to, że takie świeżo wybijające strumienie wodne czy cieki, one są najbardziej bezpieczne, gdyż na pewno nie są skażone i można je pić bez przygotowania. I to występują takie strumienie nie tylko w terenach górskich, gdzie tak na zdrowy rozsądek można by tak było to postrzegać, bo można znaleźć też tutaj w takim lesie, zwykłym na nizinach, gdzie mam takie miejscówki, gdzie właśnie świeżo wybijają takie strumyki. Takie wody świeżo właśnie wydobyte, jak już powiedziałem, można pić bez przygotowania. Następnie kolejną grupę akwenów wodnych, które będziemy brać pod uwagę, są jakieś rzeki, najlepiej płynące wody, czyli rzeki, ale no też jak nie ma rzek, no to musimy się skupić na jeziorach, jakichś sadzawkach i nawet bagnach. Są to gorsze rzeczy, gdyż tam mogą rozwijać się już bakterie, gdyż ta woda stoi w miejscu, jest często wyższa temperatura takich wód, czyli jest to bardzo dobre siedlisko bakterii, wirusów i innych nieprzyjaznych rzeczy. Taką wodę, żeby uzdatnić do picia, no to należy po prostu przygotować. Przygotowanie, jak już pokazywałem na moich filmikach, na przykład możecie sobie sprawdzić Przeżyj w głuszy, Puszcza Notecka, zabija wszystkie bakterie i rzeczy, które mogą powodować jakieś choroby. To jest sposób sprawdzony przeze mnie i naprawdę działa. Aczkolwiek ta woda po przygotowaniu często nie traci jakichś walorów estetycznych, czyli no nie zyskuje. Cały czas jest mętna, śmierdząca, ale na pewno jest bezpieczna do picia bez bakterii. Jeżeli komuś przeszkadza taki stan rzeczy, to można wybudować w pewnym, pewien taki alternatywny, prymitywny filtr, który buduje się w następujący sposób. Bierzemy butelkę, ucinamy ją i wkładamy różne elementy filtra, które właśnie teraz widać, i przelewamy przez to wodę. Ta woda, ona nie jest Jeżeli przez taki filtr się ją przepuści, ona nie jest jakoś zadatna bezpośrednio do picia, bo trzeba ją przygotować, ale no na pewno nie ma tych takich nieprzyjemnych walorów estetycznych, nie? Czyli nie ma jakichś tam, jak też można powiedzieć, martwych części roślin, nie ma też tego zapachu. Jeżeli chodzi o zapach, to też mam taki fajny, potwierdzony patent. Przy gotowaniu można też wrzucić sobie gałązkę sosenki. Sosna dodatkowo działa antybakteryjnie, no i też daje taki fajny posmak, że nie czuć tej takiej jeziorowatej woni. Dobra, to na tyle, jeżeli chodzi o pozyskiwanie z akwenów wodnych. Ale teraz jeszcze jest kwestia taka, że są też takie tereny dzikie, gdzie możemy iść kilometrami, a nie ma żadnego akwenu wodnego. No i co wtedy? No wtedy to już są naprawdę bardzo takie prymitywne metody, ale nieraz skuteczne i mogą uratować życie. Po pierwsze, jeżeli będziecie w dzikim terenie w okresie lutego do maja, to tak jak pokazywałem już na moim filmiku, pozyskiwanie wody z brzozy lub klonu, można ją właśnie pozyskać z tych oto drzew. Nie będę już teraz wtajemniczał, jak to zrobić, aczkolwiek zajrzyjcie sobie do tego filmiku, tam jest wszystko opisane. Ta metoda pozwoli Wam przez te miesiące, które wymieniłem, naprawdę na pozyskiwanie odpowiedniej ilości wody. Dodatkowo w tej wodzie już są też węglowodany, czyli kalorie, nie? No i tak, jeżeli jesteśmy już w tym późniejszym okresie, już po maju, już ta woda nie cieknie z brzozy ani z klonu, no to wtedy musimy improwizować. Pierwszą taką metodą i przydatną sprawą przy pozyskiwaniu tak wody jest taka rzecz, która przydaje się też i do spania. Jest to śpiwór termiczny. Po pierwsze, jeżeli jesteśmy gdzieś w terenie, możemy rozłożyć ten śpiwór na niższe partie, na przykład jakichś krzewów i pozyskać w ten sposób deszczówkę, która jeżeli rozłożymy całą powierzchnię, będzie padać na, na, na powierzchnię tego właśnie śpiworu. Po czym nazbieramy ją tu sobie odpowiedniej ilości i możemy spuszczać do jakiegoś pojemnika. Kolejną metodą też będzie nam potrzebny ten owy koc, który, jak widzimy, pełni wiele funkcji. Oprócz funkcji spania i ogrzewania. Wykopujemy dziurę obok biwaku Taką może być gdzieś około pół metra. I kładziemy na tą dziurę, jeszcze chwila przed tym, w tą dziurę wkładamy jakiś pojemniczek, a dziurę zakrywamy tym owym śpiworem termicznym. Na górę tego śpiworu kładziemy kamień, woda cały czas z ziemi paruje. Będzie parowała jeszcze bardziej, ze względu na to, że mamy tutaj taką osłonę właśnie z tego koca termicznego. Ona będzie się skraplać na tym kocu, a od spodu będzie położony kamień i będzie taka wypustka, z którego będzie spływać do naszego pojemnika. W ten sposób można pozyskać może niezbyt dużo wody, ale można takich dziur, takich pułapek wodnych zrobić kilka, no to wtedy będzie coś tej wody na przeżycie. Następną metodą, którą też przyda się taki koc, jest po prostu nazrywanie świeżych, liściastych drzewek małych, tak żeby zmieścić do tego tutaj worka. Wkładamy, zawiązujemy szczelnie i w ten czas liście, one też zawierają dużo wody, zaczynają parować i wypuszczać tą wodę. I ta woda będzie nam się zbierała tutaj na końcu, jeżeli ten worek gdzieś, ten śpiwór gdzieś powiesimy. Parująca woda z liści skapuje nam zazwyczaj tam kącik. Po dobie możemy zajrzeć tam, tam na pewno coś tej wody będzie i spuszczamy ją. Jeszcze jedna metoda i to jest taka naprawdę sprawdzona przeze mnie i można pozyskać troszeczkę wody znikąd. Jest sposób taki, iż bierzemy jakąś materiał, może być koszulka, wstajemy wcześnie rano, zazwyczaj w lesie panuje wielka wilgoć, w szczególności gdzieś na jakichś łąkach, trawach. Bierzemy tą koszulkę i idziemy o świcie, gdy jeszcze jest rosa na tej trawie i przesuwamy tą koszulką właśnie po tej trawie. Materiał w ten czas zbiera nam całą tą rosę. Bierzemy, bierzemy, to naprawdę w ciągu pięciu minut, może nawet nie pięciu minut, koszulka nadaje się do wykręcania tej wody. Wykręcamy ją wodę, czynność powtarzamy, no naprawdę możemy pozyskać kilka litrów wody w ten sposób. Ja już pozyskiwałem. Taka woda no, teoretycznie nie musiałaby być przygotowana, ale nie wiadomo, jakie bakterie są na tym materiale, więc musimy ją też przygotować i nadaje się do picia. No i co? No to by było na tyle, jeżeli chodzi o pozyskiwanie wody.
No może się to naprawdę przydać, gdyż woda jest potrzebna. Bez jedzenia możemy przetrwać w zależności od naszej masy tłuszczowej. Możemy przetrwać nawet do miesiąca. Z wodą tak nie jest. Przy takich ciężkich warunkach trzy dni i już możemy mieć kłopoty ze zdrowiem i życiem. Więc naprawdę y, przeanalizujcie sobie ten filmik, weźcie sobie go do serca. To są sprawdzone metody, testowałem je w najdzikszych terenach Polski, naprawdę działają. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, subskrybujcie go, wciśnijcie też dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco. Zajrzyjcie też na Facebooka, Instagrama, będą tam naprawdę ciekawe rzeczy. Teraz mam troszeczkę więcej czasu, więc te filmiki będą zamieszczane częściej. Pozdrawiam i zapraszam do następnego. Widzimy się już niedługo, za jakiś tydzień w Puszczy Drawskiej. Pozdrawiam.